Witam w kolejnym odcinku Niezapomnianych. Dzisiaj obiecane groby polskich architektów. Wybierzemy się między innymi na Stare Powązki w Warszawie. Rozpoczniemy od trochę zamierzchłych czasów, a skończymy na końcu dziewiętnastego wieku. Maciej Gąsiorowski, zapraszam na dzisiejszy odcinek. Niezapomnianych nagrywamy dzień po dwunastej rocznicy katastrofy smoleńskiej. Z tej okazji odwiedziliśmy część grobów ofiar tej tragedii. Kwiaty i znicze między innymi od premiera Mateusza Morawieckiego, prezydenta Andrzeja Dudy czy marszałek Sejmu Elżbiety Witek znajdują się między innymi na grobie Stanisława Nałęcz-Komornickiego. W tym samym grobie pochowany jest, co ciekawe, znany transseksualista, poetka Maria Komarnicka, która miała nawet męża. Przez trzydzieści ostatnich lat swojego życia używała męskiego imienia Piotr Odmieniec Włast. O poecie zrobiło się głośno w niedawnym odcinku teleturnieju Milionerzy. Jeśli chodzi o groby katastrofy smoleńskiej, to głośno także było o Joannie Racewicz, czyli wdowie po Pawle Janeczku, słynnym Janosiku. Była prezenterka Panoramy, na swoim Instagramie umieściła bardzo poruszający wpis. Pokazała także, jak zdjęła z grobu wieńce od premiera Mateusza Morawieckiego. ósmego kwietnia na Starych Powązkach w Warszawie odbył się pogrzeb aktorki Jolanty Lothe. Była ona gwiazdą między innymi serialu Barwy Szczęścia. Wcześniej zagrała między innymi w serialu Polskie Drogi czy Daleko od szosy. Msza żałobna odbyła się w Kościele Środowisk Twórczych na Placu Teatralnym w Warszawie. Aktorkę żegnali między innymi jej koledzy z serialu Barwy Szczęścia, Iza Kuna, Sławomira Łozińska i Mateusz Banasiuk. Jolanta Lothe spoczęła w grobie swojej matki Wandy Stanisławskiej-Lothe, czyli słynnej Mamoniowej z Rejsu. siódmego kwietnia zmarł Ludwik Dorn, współzałożyciel Prawa i Sprawiedliwości, marszałek Sejmu i wicepremier oraz minister spraw wewnętrznych i administracji. Jego rodzice Henryk i Alina Dornowie pochowani są na cmentarzu północnym w Warszawie. Ludwik Dorn miał trzy żony i cztery córki. Trzecią żoną była Izabela Śmieszek-Dorn, warszawska wizażystka i charakteryzatorka specjalizująca się w body paintingu. Ludwik Dorn nie został jednak pochowany w grobie rodziców. Jego pogrzeb odbył się trzynastego kwietnia i miał charakter państwowy. Msza święta została odprawiona w warszawskiej Katedrze Polowej Wojska Polskiego. Ludwik Dorn został pochowany na Powązkach Wojskowych w Warszawie.
dwunastego kwietnia mija czterdzieści lat od premiery filmu Znachor. Kilka miesięcy temu w Niezapomnianych pokazywałem wam groby aktorów tego znakomitego filmu. trzynastego kwietnia Barbara Rachwalska obchodziłaby swoje setne urodziny. Ta aktorka była babcią znanego aktora Antoniego Pawlickiego. Pochowana jest na cmentarzu Wolskim w Warszawie. piętnastego kwietnia przypadła także dwudziesta piąta rocznica śmierci Iwy Młodnickiej, aktorki znanej między innymi ze Stawki większej niż życie, gdzie zagrała Ewę Fromm. Nazywała się właściwie Korwin de Młodnicka. Jej ojcem był aktor Artur Młodnicki, który pochowany jest na cmentarzu we Wrocławiu, na cmentarzu na Klecinie. Aktorka spoczywa w katakumbach na Starych Powązkach w Warszawie razem ze swoją matką, aktorką Ireną Tomaszewską. piętnastego kwietnia minęła także dwudziesta rocznica śmierci Szymona Kobylińskiego, znanego rysownika, karykaturzysty i satyryka. Szymon Kobyliński często występował w telewizji polskiej. Niestety nie ma swojego grobu. Zgodnie z ostatnią wolą rodzina go skremowała i rozsypała prochy w jego ulubionym miejscu z czasów dzieciństwa i młodości. Nowe nagrobki na Powązkach Wojskowych w Warszawie mają Zbigniew Pacelt i Jan Lityński. Zbigniew Pacelt był sportowcem, specjalizował się w pływaniu i pięcioboju. Później został posłem na Sejm, pracował także w Ministerstwie Sportu i Turystyki. Jan Lityński zginął z kolei w tragicznych okolicznościach, ratując swojego psa. Utonął w Narwi. Był politykiem i działaczem antykomunistycznym. Jego nagrobek nawiązuje do tragedii, przedstawia pękniętą krę na rzece. Niestety na grobie Heleny Kołaczkowskiej dalej widzimy zniszczoną płytę nagrobną. Ta poetka, która dożyła sędziwego wieku stu trzech lat, jest autorką słynnego hitu Na prawo most, na lewo most, a dołem Wisła płynie. Z okazji świąt Wielkiej Nocy życzę wszystkiego dobrego moim widzom. Wesołego jajka i mokrego dyngusa. Odcinek o architektach zaczniemy od końca szesnastego wieku. Właśnie wtedy powstał ratusz w Poznaniu. Na początku przedstawię Wam sylwetki architektów, którzy do Polski przyjechali między innymi z Włoch, Niderlandów czy Niemiec. Giovanni Battista di Quadro był włoskim architektem, autorem ratusza w Poznaniu.
Niestety zmarł w nędzy w wykuszu na poznańskim rynku. Niestety nie wiadomo, gdzie został pochowany. W siedemnastym wieku powstał Arsenał Królewski w Warszawie i Arsenał Królewski we Lwowie. Jego autorem był Krzysztof Arciszewski herbu Prawdzic, generał artylerii wojsk holenderskich i wojsk Rzeczpospolitej. Był także poetą i pisarzem. Arsenał stworzył razem z Pawłem Grodzkim, polskim inżynierem wojskowym, teoretykiem artylerii, generałem artylerii koronnej. Arsenał w Warszawie był kilkukrotnie przebudowywany. Jednym z architektów, który go przerobił, był Wilhelm Henryk Minter, który spoczął na cmentarzu ewangelicko-augsburskim w Warszawie. Wybudował on także szkołę podchorążych w Łazienkach Królewskich. Jego bratem był malarz, litograf i przedsiębiorca Karol Fryderyk Minter. On także pochowany jest na cmentarzu ewangelicko-augsburskim w Warszawie. Z kolei siostrą architekta była Henryka Beyer, malarka, matka fotografa Karola Beyera, która pochowana jest na cmentarzu ewangelicko-reformowanym. Słynnym architektem działającym w Polsce był między innymi Tylman z Gameren, który był pochodzenia niderlandzkiego. Zaprojektował on takie budowle jak Kościół Samarytanek pod wezwaniem Świętego Kazimierza w Warszawie, Kościół Przemienienia Pańskiego w Warszawie, Kościół Świętej Anny w Krakowie, Kaplicę Królewską w Gdańsku, Pałac Krasińskich w Warszawie, Pałac pod Czteroma Wiatrami w Warszawie, Pałac Ostrogskich, inaczej nazywany Pałacem Gnińskich, również w Warszawie, Pałac Brühla w Warszawie, Pałac Branickich w Białymstoku, Pałac w Nieborowie oraz Pałac Czapskich, czyli dzisiejszą główną siedzibę Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie. Tylman z Gameren został pochowany w kaplicy moskiewskiej w tysiąc siedemset szóstym roku. Kaplica moskiewska powstała w tysiąc sześćset dwudziestym roku. Inaczej nazywana była grobowcem carów szujskich. Prawosławna kaplica niestety już nie istnieje. Została wzniesiona za czasów panowania króla Zygmunta trzeciego Wazy jako mauzoleum dla zmarłego w Polsce cara Wasyla czwartego Szujskiego, jego brata Dymitra i wielkiej księżnej Jekateriny Georgiewy, żony Dymitra Szujskiego. Dostali się oni do niewoli w czasie wojny polsko-rosyjskiej po bitwie pod Kłuszynem czwartego lipca tysiąc sześćset dziesiątego roku. Przy kościele Matki Bożej Zwycięskiej Ojców Dominikanów Obserwantów znajdował się także cmentarz. Pod koniec osiemnastego wieku kościół i klasztor podupadły. Po tysiąc osiemset ósmym roku w czasie Księstwa Warszawskiego budynki klasztoru były wykorzystywane jako koszary wojsk francuskich, co spowodowało dalszą dewastację. W tysiąc osiemset szesnastym roku administrator ksiądz Danikowski popełnił w kościele samobójstwo, co zgodnie z ówczesnym kodeksem kanonicznym Wiązało się z zamknięciem i rozbiórką kościoła. Decyzję o rozbiórce kościoła podjął rząd Królestwa Kongresowego, przyjmując specjalną uchwałę. Działkę po kościele i klasztorze nabył Stanisław Staszic i wybudował tu w tysiąc osiemset dwudziestym roku budynek Towarzystwa Przyjaciół Nauk projektu Antoniego Corazziego. Dzisiaj ten budynek znany jest jako Pałac Staszica. Giovanni Traveno, włoski architekt, który zmarł w Krakowie w tysiąc sześćset czterdziestym czwartym roku. Był architektem nadwornym króla Zygmunta trzeciego Wazy. Odbudował on zamek na Wawelu po pożarze w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. Zaprojektował także Pałac Kazimierzowski, inaczej zwany Pałacem Letnim Villa Regia, dzisiejszy budynek Uniwersytetu Warszawskiego, Kościół Świętego Marcina w Krakowie, synagogę Izaaka Jakubowicza w Krakowie czy fasadę Kościoła Świętego Piotra i Pawła w Krakowie. Józef Szymon Bellotti, architekt urodzony w Murano we Włoszech. Otrzymał on ziemię pod Warszawą od samego króla Jana trzeciego Sobieskiego, stąd nazwa Muranowa, czyli jednego z dzisiejszych osiedli w Warszawie. Bellotti współpracował z Tylmanem z Gameren. Zaprojektował kościół Świętego Krzyża w Warszawie, figurę wotywną Matki Boskiej Pasawskiej przy krakowskim Przedmieściu w Warszawie, czy kościół Świętego Antoniego z Padwy przy ulicy Senatorskiej w Warszawie. Jan Zygmunt Deibel von Hamerau, saski architekt rokokowy. Przebudował on pałac w Wilanowie w latach tysiąc siedemset dwadzieścia dziewięć do trzydzieści cztery. Stworzył także projekt do przebudowy Pałacu Branickich w Białymstoku. Wybudował Pałac Sapiehów w Warszawie oraz Pałac Błękitny i Pałac Branickich w Warszawie. Kuzynem wspominanego wcześniej Bellottiego był Józef Piola, włoski architekt, który stworzył kościół, klasztor i kolegium pijarów w Szczuczynie na Podlasiu. Był także autorem projektu Kościoła Świętego Ducha w Warszawie. Razem z Piolą działał także Józef Fontana, włoski architekt, który oprócz kościoła i klasztoru w Szczuczynie stworzył Pałacyk Paców w Warszawie. Obecnie tutaj znajduje się Belweder i Pałac Bielińskich w Kozłówce. Józef Fontana miał dwóch synów. Jakub Fontana urodził się w Szczuczynie. Był nadwornym architektem królewskim. Stworzył fasadę Kościoła Świętego Krzyża w Warszawie, Kolegium Nobilium w Warszawie, Pałac Jabłonowskich w Warszawie i Kamienicę Prażmowskich również w stolicy. Jego brat Jan Kanty Fontana także był architektem, stworzył park przy pałacu w Kozienicach. Joachim Daniel von Jauch, saski inżynier wojskowy i architekt. Współtworzył między innymi Pałac Błękitny, inaczej nazywany Pałacem Zamojskich w Warszawie. Przebudował także Arsenał. Jego zięć Henryk Lechhofel był nadwornym lekarzem króla Augusta trzeciego. Prawnukiem był natomiast znany historyk Joachim Lelewel, który został pochowany na cmentarzu Montmartre w Paryżu. Joachim Daniel von Jauch zmarł w Warszawie i został pochowany w kościele Kapucynów. Matthias Daniel Popelman, architekt niemiecki, tworzył w Dreźnie i Warszawie na zlecenie króla Augusta drugiego Mocnego. Zaprojektował on między innymi ogród i pałac Saski w Warszawie oraz słynną Oś Saską. Jego syn Karl Friedrich także był architektem. Przebudował on pałac Kazimierzowski w Warszawie, zamek Ujazdowski czy wschodnią fasadę Zamku Królewskiego w latach tysiąc siedemset czterdzieści czterdzieści siedem. Stworzył to razem z architektem Johannem Christopherem Knoffelem. Jakub Hempel, polski architekt, wykonał on Pałac Lubomirskich w Warszawie, przebudował ratusz w Lublinie i także był autorem przebudowy zamku w Lublinie razem z Janem Stumpfem. Jakub Kubicki, który żył w latach tysiąc siedemset pięćdziesiąt osiem do tysiąc osiemset trzydzieści trzy. Zaprojektował on arkady Kubickiego na Zamku Królewskim w Warszawie, budynki kampusu głównego Uniwersytetu Warszawskiego, Plac Zamkowy w Warszawie w latach tysiąc osiemset osiemnaście do tysiąc osiemset dwadzieścia jeden, budynek Belwederu, świątynię Sybilli w Łazienkach Królewskich, zameczek w Radziejowicach czy ratusz w Płocku. Zmarł w Wilkowie, gdzie został pochowany. Karol Bay, architekt baroku, wykonał on kościół Wizytek w Warszawie i pałac Mniszków w Warszawie przy ulicy Senatorskiej. Słynnym architektem działającym na terenie Warszawy był także Szymon Bogumił Zug. Pochodził on z Niemiec, był przedstawicielem klasycyzmu. Wykonał kościół ewangelicki Świętej Trójcy w Warszawie, pałac Blanka w stolicy, pałac Potockich również w Warszawie, czy zespół pałacowo-parkowy w Natolinie. Był także autorem wodozbioru Gruba Kaśka, słynnej budowli nieopodal Placu Bankowego. Dzięki niemu powstał także cmentarz ewangelicko-augsburski w Warszawie, gdzie zresztą jest pochowany. Jan Christian Kamsetzer, architekt pochodzenia niemieckiego. Wykonał on projekt Pałacu Tyszkiewiczów w Warszawie i Pałacu Raczyńskich w Warszawie. Został pochowany na cmentarzu ewangelicko-augsburskim w Warszawie. Efraim Schreger, architekt żyjący w latach tysiąc siedemset dwadzieścia siedem do tysiąc siedemset osiemdziesiąt trzy. Wykonał on projekt mostu Ponińskiego w Warszawie w tysiąc siedemset siedemdziesiątym piątym. Niestety most został zniszczony na początku dziewiętnastego wieku przez rosyjskie wojska, które cofały się przed Napoleonem. Schreger jest także autorem dawnego zboru ewangelickiego w Toruniu, obecnie to Kościół Świętego Ducha. Wykonał także projekt Pałacu Szustra w Warszawie, przebudował Pałac Prymasowski w Warszawie oraz katedrę w Gnieźnie. Wykonał także fasadę kościoła Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny i Świętego Józefa Oblubieńca w Warszawie.
A teraz opowiem o kilku ważnych projektach włoskiego architekta Antonio Corazziego. Corazzi wykonał projekt Teatru Wielkiego w Warszawie w latach tysiąc osiemset dwadzieścia pięć do trzydzieści trzy, Pałacu Towarzystwa Przyjaciół Nauk, tak zwanego Pałacu Staszica tysiąc osiemset dwadzieścia do tysiąc osiemset dwadzieścia trzy, Pałac Mostowski w Warszawie, gdzie znajduje się siedziba policji, budynki na Placu Bankowym, czyli Pałac Komisji Rządowej Przychodów i Skarbu, Gmach Giełdy i Banku Polskiego oraz Pałac Ministra Skarbu. Antoni Corazzi zmarł we Florencji we Włoszech. Innym włoskim znanym architektem był Dominik Merlini. Dzięki niemu powstały Łazienki Królewskie w Warszawie. Wykonał on projekt Pałacu na Wodzie, Królikarnię, Kościół Świętego Karola Boromeusza w Warszawie, Bramę Grodzką w Lublinie, cerkiew i monaster Zaśnięcia Najświętszej Maryi Panny w Warszawie i Pałac Jabłonowskich w Warszawie. Jest także autorem katakumb na Starych Powązkach w Warszawie, gdzie został pochowany. Jan Chrystian Szuch jest autorem przebudowy Łazienek Królewskich w stylu angielskim. Był również autorem projektu ogrodów w Wilanowie. Projektował on osie architektoniczne w postaci placów gwiaździstych, między innymi tak wygląda dzisiejszy Plac Zbawiciela i Plac Unii Lubelskiej w Warszawie. Miał syna Adolfa Szucha, również architekta. Został pochowany na cmentarzu ewangelicko-augsburskim w Warszawie. W Warszawie mieści się aleja jego imienia. Na słynnej Alei Szucha w czasie drugiej wojny światowej swoją siedzibę miało Gestapo. Obecnie znajduje się tam Ministerstwo Edukacji Narodowej. O projektancie tego budynku opowiem w następnym odcinku Niezapomnianych. Adam Idzikowski wykonał przebudowę Pałacu Saskiego w stylu klasycystycznym oraz katedrę Świętego Jana w stylu gotyku angielskiego. Jest także autorem cokoła pod pomnik Mikołaja Kopernika. Kolejnym znanym architektem w Warszawie był Henryk Marconi. Był on przedstawicielem rodu słynnych włoskich architektów. Wykonał on kościół Świętego Karola Boromeusza w Warszawie, Hotel Europejski w Warszawie, nieistniejący już dworzec kolei warszawsko-wiedeńskiej, Pałac Branickich, Kościół Wszystkich Świętych w Warszawie, Kościół Świętej Anny w Wilanowie, Mauzoleum Potockich w Wilanowie czy Wielką Synagogę w Łomży. Został pochowany na Starych Powązkach w Warszawie. Synem Henryka Marconiego był Leonardo Marconi. Także był architektem.
Wykonał on synagogę imienia Małżeństwa Nożyków w Warszawie, jedyną istniejącą do dziś starą synagogę. Był także autorem synagogi na Tłomackiem, Banku Handlowego przy ulicy Traugutta czy Pałacu Sobańskich w Alejach Ujazdowskich. Jego bratem był Władysław Marconi, który zaprojektował hotel Bristol w Warszawie, Dom Towarzystwa Ubezpieczeniowego Rosja czy kamienicę pod Gigantami. Był także autorem willi Kozłowskich w Skierniewicach. Piotr Aigner wykonał kościół świętego Aleksandra w Warszawie, kościół świętego Aleksandra w Suwałkach, fasadę kościoła świętej Anny w Warszawie. Przebudował on także Pałac Namiestnikowski, czyli dzisiejszy Pałac Prezydencki. Został pochowany we Florencji. Andrzej Gołoński był architektem, który przebudował kościół Ojców Pijarów przy ulicy Długiej w Warszawie na Sobór Katedralny Świętej Trójcy. Jest także autorem Pałacu Uruskich Czetwertyńskich w Warszawie. Gołoński został pochowany na cmentarzu Powązkowskim w Warszawie. Nową pomarańczarnię w Łazienkach Królewskich w Warszawie zaprojektowali Adolf Loewe i Józef Orłowski. Loewe miał syna Kazimierza, który także był architektem. Pochowani są na cmentarzu ewangelicko-reformowanym w Warszawie. Orłowski oprócz Nowej Pomarańczarni zaprojektował także Szpital Świętego Ducha przy ulicy Elektoralnej w Warszawie. Obecnie mieści się tam Mazowiecki Instytut Kultury. Był także autorem Pałacyku Biernackich w Warszawie. Został pochowany na Starych Powązkach. Tu także swój grób ma Franciszek Maria Lanci. Wykonał on Pałac Potockich w Krzeszowicach, Pałac w Falentach, czy zaprojektował sarkofag Tadeusza Kościuszki w krypcie świętego Leonarda na Wawelu. Jego syn Witold także był architektem. Iwan Den, rosyjski generał i inżynier, twórca fortyfikacji. Był generalnym budowniczym twierdzy w Królestwie Polskim oraz szefem inżynierii. Kierował budową bądź rozbudową takich twierdz jak w Brześciu, Dęblinie, Modlinie czy Warszawie. Wykonał on Cytadelę Warszawską w latach tysiąc osiemset trzydziestym drugim trzydziestym czwartym czy w tych samych latach twierdzę Modlin. Kierował także budową kolei warszawsko-wiedeńskiej i rozbudowaniem twierdzy Kronstadt. W uznaniu dla jego zasług podarowano mu dobra w Kozienicach, gdzie w tysiąc osiemset pięćdziesiątym dziewiątym roku zmarł i został pochowany na terenie przypałacowego parku. Na Starych Powązkach w Warszawie pochowano także Fryderyka Alberta Lessera oraz jego syna Józefa Grzegorza. Byli oni architektami. Według projektu Fryderyka wzniesiono Pałac Zamojskich przy ulicy Senatorskiej w Warszawie, Pałac Morszytów i Pałac Szaniawskich, także w stolicy. Jego syn Józef wykonał kamienicę przy krakowskim Przedmieściu dwadzieścia siedem. Co ciekawe, wnukiem Fryderyka był malarz Józef Brandt, który pochowany jest na cmentarzu rzymskokatolickim w Radomiu. Lesserowie to także autorzy Pałacu Jabłonowskich w Warszawie. Na Starych Powązkach w Warszawie pochowany jest także Stefan Szyller. Był on twórcą dawnej biblioteki i bramy Uniwersytetu Warszawskiego, gmachu Politechniki Warszawskiej, gmachu Towarzystwa Zachęty Sztuk Pięknych w Warszawie, Kościoła Najświętszego Serca Jezusa w Radomiu, neorenesansowego wystroju architektonicznego Mostu Poniatowskiego w Warszawie. W Krakowie na cmentarzu Rakowickim pochowany jest z kolei Tadeusz Stryjeński. Jako pierwszy polski architekt stosował on konstrukcje żelbetonowe. Jego syn Karol Stryjeński także był architektem, został pochowany na Pęksowym Brzyzku w Zakopanem. Stryjeński wykonał mauzoleum Jana Kasprowicza czy Wielką Krokiew w Zakopanem. Jest także autorem trzeciego schroniska w Dolinie Pięciu Stawów Polskich. Józef Pius Dziekoński, polski architekt, pierwszy dziekan Wydziału Architektury Politechniki Warszawskiej. Wykonał on Bazylikę Katedralną Świętego Floriana na Pradze w Warszawie, Bazylikę Katedralną Opieki Najświętszej Maryi Panny w Radomiu, Katedrę Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny w Białymstoku, przebudował Kościół Świętego Aleksandra na Placu Trzech Krzyży w Warszawie, czy wykonał projekt Kościoła Najświętszego Zbawiciela w Warszawie. Jest także autorem Kościoła Dzieciątka Jezus w stolicy oraz Kościoła Świętej Rodziny w Zakopanem. Został pochowany na Starych Powązkach w stolicy. Edward August Lilpop pochodził ze słynnej rodziny przemysłowców. Wykonał on kaplicę Scheublera na Starym Cmentarzu w Łodzi w części ewangelickiej, czy mauzoleum rodziny Jungów na cmentarzu ewangelicko-augsburskim w Warszawie. Sam także tam został pochowany. Edward Cichocki. Jest on autorem kościoła świętego Wincentego a Paulo na cmentarzu Bródnowskim w Warszawie, neoromańskiego kościoła świętego Augustyna w Warszawie wspólnie z Józefem Husem, czy pijalni wód mineralnych w Parku Zdrojowym w Ciechocinku. Cichocki także pochowany jest na Starych Powązkach w Warszawie. Józef Hus, wspomniany wcześniej architekt, wykonał dom pod Gryfami w Warszawie, czy kościół świętego Augustyna. On także pochowany jest na Starych Powązkach. Konstanty Wojciechowski. Zaprojektował on Bazylikę Archikatedralną Świętej Rodziny w Częstochowie, kościół Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny w Łodzi, czy kościół Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w Warszawie. Był ojcem Jarosława Mariana, także architekta. On również pochowany jest na cmentarzu Powązkowskim w Warszawie. Stanisław Kierbedź, inżynier generał-major Armii Rosyjskiej. Wykonał on słynny most Kierbedzia, czyli pierwszy stalowy most na Wiśle w Warszawie. Budowano go w latach tysiąc osiemset pięćdziesiąt dziewięć do sześćdziesiąt cztery. Obecnie mieści się tu most Śląsko-Dąbrowski. Jego syn Michał oraz bratanek Stanisław byli znanymi inżynierami kolejnictwa. Bratanek ożenił się zresztą z jego córką Eugenią, słynną filantropką, która ufundowała między innymi gmach Szkoły Sztuk Pięknych w Warszawie, czy budowę jednego z pawilonów szpitala dla umysłowo chorych w Drewnicach w Ząbkach pod Warszawą. Rodzina Kierbedziów pochowana jest w okazałym grobowcu na Starych Powązkach w Warszawie. William Lindley, brytyjski inżynier, twórca sieci kanalizacyjnej i wodociągowej w Warszawie. Wykonał on zespół stacji filtrów w stolicy. Jego synowie William Hurley i Joseph także pracowali w Warszawie. Syn William stworzył staw w Parku Ujazdowskim. Z kolei Joseph wyemigrował potem do Niemiec i został pochowany na cmentarzu Hauptfriedhof w Marburgu. Dziękuję za obejrzenie kolejnych Niezapomnianych. W następnym odcinku będziemy kontynuować temat polskich znanych architektów. Zobaczycie między innymi największe dzieła twórców z dwudziestego wieku. Wybierzemy się między innymi na Powązki Wojskowe i ponownie wrócimy na Stare Powązki w Warszawie. Do zobaczenia.